O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dziewiątego października. Kamienie pozbierane na tym polu akurat, więc można zaczynać siewy e, na spokojnie. E, chłopaki jeszcze tam będą działać na drugiej działce. E, no a w tym momencie jedziemy z siewami, z siewami po buraku. E, ogólnie nie jest to nawet późny termin, powiedzmy. O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dziewiątego października. E, sam jestem w szoku, że tak szybko po tych burakach e, tutaj działamy. E, jedziemy w każdym bądź razie z koksem, z siewami. E, pole myślę, że naprawione po e, tym buraczysku, po tym mokrym zbiorze, bo było mokro, chociaż dzisiaj znowuż z rana samego troszkę tutaj pogoda nam przerwała, ładnie obsychało. Spadło dwa milimetry, ale nie stanowi to dla nas przeszkody. E, taka działka akurat, że nie ma gliny jako tako. Tutaj troszkę na tych dołkach mocniejsze, ale posiewie wygląda dobrze. E, poszło tutaj wapno, poszedł głębosz i teraz jeszcze, żeby to zrobić cycuś glancuś, idzie jeszcze bezorkowiec na jakieś tam dwadzieścia dwa centy. E, tutaj na tej górce były także pozbierane kamienie. Ogólnie kamieni praktycznie nie ma. Mandam gdzieś nie, gdzieś coś tam jeszcze wyciągnie. Wiadomo, że to już było poniżej głębokości. Było i głębiej jak dwadzieścia pięć centymetrów, o tak. Myślę, że stanowisko jest przygotowane dobrze, struktura ziemi jest fajna. Jutro nadają opady, także chcemy zasiać jak najwięcej się da. Na tej ciężkiej działce, gdzie nagrywałem filmy z przygotowania tego po kombajnie, zaraz jak kopał. No niestety tam chyba będzie ciężko zasiać do deszczu, znowuż tam nam napada. Zobaczymy, co da się zrobić, jak to będzie wyglądało. Może zrobimy później próbę, ogólnie wolałbym zasiać najpierw tą działkę z gliną, z tym iłem, ale na siłę też nie ma co, bo w mokrym, w błocie nie ma, no nie będzie to później rosło, tak ta pszenica się będzie męczyć, przyjdzie chwila suszy i to klapnie. Na późne siewy, no nie wiem, czy to późnymi siewami można nazwać, bo no nie jest jeszcze późno, w zeszłym roku to było późno, jak sialiśmy na koniec listopada. Myślę, że kwestia dwóch tygodni, tutaj będzie zielono, pszenica powschodzi, wilgoci ma dosyć. Siejemy euforię, tym razem euforia idzie z kwalifikatu. Pokażę wam jeszcze jak... O, coś tam zostało w glebie, wał podskoczył. Euforia idzie z kwalifikatu, pokażę wam samo nasypywanie. Pokażę wam, jak jest fajnie zaprawiona. Tak, euforia w ilości trzystu dwudziestu sztuk.
Byście powiedzieli, że mało na ten termin, że powinno być więcej. Ja uważam, że teraz ta prognoza, te pogody są takie, że tej zimy nie ma. Wegetacja pełznie cały rok, nie ma co tutaj przesadzać z obsadą. Wystarczy, że będziemy mieli po dwa rozkrzewienia, to już mamy prawie siedemset kłosów, a z siedmiuset kłosów, gdyby było sprzyjająco, chociaż na tej działce, jeśli nie będzie nawadniana, jeśli będzie nawadniana, to wiadomo, że te szacunki będą może mogły być inne, ale to wiadomo, że z tym nawadnianiem to tylko w razie konieczności, w jakimś tam krytycznym momencie nie będzie tak, że będzie od początku nawadniane, no bo to po prostu nie będzie uzasadnione ekonomicznie. Yy, tak. Yy, nawożenia tutaj żadnego nie stosujemy. Stanowisko zasobne, nie dość, że zasobne, to jeszcze zostało sporo liści buraków, które się zmineralizują, z których wiele składników, myślę, że wiele składników zostanie oddanych, wróci do obiegu, no i nie będzie tutaj konieczności stosowania żadnych fosforów, potasów i tak dalej. Na tej drugiej działce mam trochę problemów, problemów. Ogólnie jest to taka ziemia zimna, gliniasta i tam fosfor mam na średnim poziomie, więc planuję rzucić jeszcze przed siewem, bądź wiem, że to niezgodne jakby ze sztuką, bo fosfor się słabo przemieszcza, jakieś sto pięćdziesiąt kilogramów polidapu, tak żeby, no wiadomo, że w burakach duże, bardzo duże ilości potasu nam się tutaj odblokują. Potas, azot, fosforu zdecydowanie mniej, więc ten fosfor będziemy uzupełniać, jeśli nie zdążymy na jesieni, chociaż mam już trochę polidapu kupione, to rzucę nawet na wiosnę. Wiadomo, że fosfor bardzo słabo się przemieszcza w ziemi, na, na, przez sezon to dosłownie dwa trzy centymetry, więc lepiej byłoby go rzucić pod agregat albo pod kultywator. No ale tak, euforia myślę, że się sprawdzi na późne siewy, ma dość dobry wigor. Fajnie się krzewi, chociaż co zauważyłem na duży plus, nie przekrzewia się. No stanowisko dobre, więc tutaj o choroby w ogóle się nie boimy, bo i tak, i tak sama z siebie, nawet na stanowiskach po pszenicy radzi sobie tutaj dobrze. No zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Nie ma co tutaj popadać w euforię, jak to <laughs> no, nazwa jeszcze chwytliwa mówi. W tym roku wyszło dobrze, wiadomo, że planowanie odmiany, jeśli jest dobra, no to trzeba sprawdzić na przestrzeni dwóch czy trzech sezonów, wtedy wiadomo, że to jest taki pewniak i ona się udaje w każdym roku, w każdych warunkach i tak dalej, także No, w głównej mierze właśnie na nią postawi-, postawiliśmy w tym roku. Chyba wielu z was, tutaj wiele komentarzy się posypało, że mieliście, że wyszła dobrze, że wielu w tym roku na próbę posiało. Zobaczymy, no stanowisko jest po buraku, e, fajnie doprawione. Te resztki tutaj pożniwne, e, ładnie się komponują. Widzicie, siew na redlicy, e, stopkowej, ale to daje radę, tak? Siejemy od dwóch do czterech centymetrów w zależności od miejsca na polu, bądź od tego, czy jest to górka i też od tego, czy to jest środek siewnika, czy obrzeża. Na obrzeżach ten siewnik niestety sieje trochę głębiej. Tak po prostu jest skonstruowane. Na środku jest płyciutko, po brzegach idzie trochę głębiej, ale nie ma co tam się przejmować. Powiem wam, że chyba dobrą decyzją jest to, że ta ziemia będzie tak dobrze napowietrzona, że poszedł tutaj głębosz. Głęboszem jeździłem wczoraj do wpół do trzeciej. Dzisiaj od rana od ósmej na nogach. Tutaj z chłopakami działaliśmy z tymi kamieniami, wiadomo, trzeba było pokazać i tak dalej. Teraz idzie bezorkowiec jeszcze na jakieś dwadzieścia pięć centów i powiem wam, że wcale lekko nie ma, tak? Jeszcze ta ziemia jest dosyć mocno zbita, także tutaj no Mikołaj jeździ, ładnie sobie radzi. Spulchnia na powietrze, miesza te resztki. No, jest dobrze, tak, jest dobrze, żeby się udało dzisiaj zasiać na tym polu, chociaż za ten staw, co tutaj mamy, bo tutaj jest taka dolinka z trochę mocniejszą ziemią. Wiadomo, że na piachu jak popada nawet dwadzieścia trzydzieści litrów, to za dwa dni idzie wjechać. Zastanawia mnie bardziej to mocne pole, tam gdzie ta glinucha. No mówię, głębosz poszedł w nocy, rano dwa milimetry. Gdyby nie te dwa milimetry, to też te warunki byłyby całkiem inne. Na razie to się tak kisi, słoneczka nie ma, tylko wiaterek trochę przewiewa. Ogólnie efekt po siewie tego, jak wygląda pole, e, bajeczka. Powiedziałbym, że bajeczka. Wygląda to bardzo dobrze. Aż sam się cieszę z tego, jak to, jak to po prostu wygląda, tak? E, co do obsady, no trzysta dwadzieścia sztuk uważam, że w zupełności wystarczy, chociaż wedle zaleceń te trzysta dwadzieścia sztuk to powinno być w optymalnym terminie, czyli około dwudziestego września. A mamy właściwie no dwa tygodnie, wiem, wróć, prawie trzy tygodnie e, obsówki od tego optymalnego terminu, ale ja jestem jakby zwolennikiem e, rzadszych siewów. E, uważam, że no mniejsze problemy z wyleganiem, chociaż euforia no jako tako nie wylega. Tutaj gdzie słyszałem, to, to stoi jak drut. E, no tutaj w buraku to takie miejsce jak ta dolinka tutaj plonu naciągało, to podejrzewam, że miejscowo, nie mówię, że to po całości, tak jak tutaj w tych dolinkach to po sto dwadzieścia ton podejrzewam, że było, że ten plon tutaj mega się ciągnął do góry, nawet widać to po ilości resztek, jak się tutaj wjeżdża w ten dołek, to jest zdecydowanie bardziej zielono, te liściory były tutaj no bardziej bujne, tak?
No jedziemy osiem i pół, osiem na godzinę. Pod górkę wiadomo, że trzeba będzie nieco zwolnić. Całe pole nie było zbierane, było tutaj zbierane placowo, tutaj były ze dwa hektary pozbierane na tym tam piaseczku. Z tamtej strony pola było zbierane i jeszcze tam po tym, po marchwi, po cebuli, po ziemniakach jeden kawałek. No, chłopaki za chwilę będą kończyć, coś tam akurat chyba przerwę obiadową mają. Nawet prosto wyszedł mi tutaj ten przejazd, ten znaczniczek ładnie przez całość idzie, odwrócimy się jeszcze w drugą stronę. Wychodzi słoneczko, więc jest nadzieja. Jeśli tutaj wyjdzie to słońce, będzie fajnie e, obsychać, to gdzieś za dwie godziny wjedziemy na to mocne pole z mandamem. Zobaczymy, co się będzie robić, jak to będzie wyglądać. Dwie godziny wcześniej, może koło szóstej wjechałby posiać, chociaż by zasiał ze trzy hektary, tak? To już będzie, e, będzie, będzie dobrze. E, mamy jeszcze do posiania trochę pszenicy po buraczkach, co były. E, tam jest zasiany międzyplon, więc e, druga część pola, tego pola, tego samego pola będzie zaorana po prostu po buraczkach, bo te duże buraczki, pamiętacie, zostały wyrzucone na pole. E, I no, mogłoby się zapychać też tam trochę chwastów tego rzepaku, który tam no, stanowił trochę problemu. E, tam będzie orane, pod buraczki było orane i tam została bruzda, w bruzdę się włączymy e, i pojedziemy po całości, po całości e, z pszenicą, tak, do samego końca tutaj jest razem piętnaście i pół hektara, tam jeszcze po ziemniakach, po buraczkach e, będzie do zasiania, ale to dopiero piętnastego, zresztą jeszcze ziemniaki mamy do wykopania. Mówię, najważniejsze zasiać tutaj to po burakach cukrowych za tą dolinkę, bo tutaj trochę takiej gliny. Zresztą widać po kolorze ziemi, jak to, jak to się tutaj e, pokazuje. E, no i ta mocna działka, tak? Ta mocna działka to, to jest priorytet, żeby to dobrze zasiać, bo to jest taka działka, na której można kręcić rekordy. Dobra, pokażę wam jeszcze coś z załadunku, e, też co do masy tysiąca nasion właśnie, bo o, tutaj wielu z was będzie pytało, Słomek, ile kilo siałeś? E, sieję jakieś niespełna sto czterdzieści kilogramów. E, fajny materiał, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent siły kiełkowania, no i M T Z taki optymalny, e, niespełna czterdzieści trzy, bez tam deczka właściwie. E, ładne, ładne ziarno. No ubywa, tak ubywa, jedziemy siedem na godzinę, osiem, wiadomo, że pod górkę jedziemy siedem, na równym włączam półbieg wyżej, no Słomek znowu trzymasz dwa tysiące obrotów, no nie ma, że boli, no musi iść tutaj, nie mogę pozostać w tyle, bo jeszcze zjeżdżam na zasypywanie, e, także żeby Mikołaj za daleko mi nie uciekł, e, muszę, muszę gnać, tak? Muszę gnać, muszę deptać. Dobra, e, widzimy się, widzimy się dosłownie za chwilę. Jeszcze poczekamy, aż przejedzie ciągnik, przejedziemy koło niego. Ładnie, równo, jak na stole.
To mi się podoba. To mi się podoba. Dobra robota. Elegancko. Dobra. No tak jak tytuł filmu, trzy Valtry na jednym polu. Zobaczcie, biała T. Piękna jest ta biała Walterka. Jeździ ze zbieraczem, zbiera powolutku. Tutaj Mikołaj uprawia, ja sieję, zaraz jedziemy się zasypywać. No i merlaczek w pogotowiu czeka na jakieś nadgabaryty, jakieś mega duże kamienie albo po prostu gdzieś jak tutaj się jakieś znajdą, to trzeba to po prostu pozbierać. No, jeszcze mały rzut na, na Walterkę. Szkoda, że nie jeździ bliżej, tutaj bliżej jeździł wcześniej. Dobra. No, bierzemy się za sypanie materiału siewnego. Tam już mamy całą paletę jedną wysianą, to już jest druga paleta. Dosypiemy do pełna do siewnika, tu akurat była inna odmiana siana. Dosypiemy, no i będzie można jechać siać dalej. Tutaj na załączonym obrazku zostało mi jeszcze trochę dyń. W sumie tam około czterech ton będzie, tamte trzy skrzynie palety koło kombajnu są sprzedane. Także może się uda sprzedać, może się nie uda sprzedać. Euforia, o której mówiłem. Dość fajny materiał przyjechał. Pod względem tego, w, pod względem wydajności z każdej tony dziewięćdziesiąt dziewięć procent kiełkowanie, także super. No i masa tysiąca nasion czterdzieści trzy gramy niespełna. Także jak najbardziej ok. A i co do zaprawy, zaprawa taka premium, Vibrant Star, ciemna. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jak to wygląda. Wizualnie jak jest zaprawione, fajnej jakości, naprawdę w porównaniu do tego, co niekiedy można kupić, to tutaj jest petardziocha. Tak jak w zeszłym roku. W zeszłym roku też była to pszenica z tą zaprawą, też była czarnucha. Czarny chyba ogólnie wizualnie lepiej kryje. Największa bolączka to to, że dojechało to w małym worku. Miał być big bag, nie wiem, pewnie, pewnie już im się skończyło. Pewnie już im się skończyło w bigach. No i dojechało w małym worku. Fajna, nie pyli się, nie kurzy. Zobaczymy, czy w tym roku też będzie euforia. No wszystko na to wskazuje. W tym roku siedemdziesiąt procent areału będzie zasiane właśnie tą odmianą.
Dobra, połączę się z wami zaraz, jak pójdę wam pokazać na zewnątrz, jak to wygląda. O, jeszcze wam pokażę, jak to wygląda w świetle takim dziennym. Ładnie, równiutkie, nie ma połamanej. No, taki ciemny kolor zaprawy na pewno wizualnie bardziej barwi od, od czerwieni, nie? Ładnie, ładnie to wygląda, taki świecący, nie?
Tylko najgorzej znaleźć to na polu.
A na polu trochę gorzej się szuka, to prawda.
<laughs> Jaką głębokość w czarnej nie widać zapiernika.
No w czarnej ziemi, w czarnej ziemi te, tego tak dobrze nie widać, nie? No dobra, to tyle w tym vlogu. Trzymajcie się, na razie, cześć.